Ole! Dziękuję wam, dziękuję serdecznie. Drogie panie, w szczególności wam dziękuję. O, dzie- ale słuchajcie, za co? Dziękuję wam, bo jestem przekonany, ja, ja to wiem, że dzięki wam dzisiejsza impreza się odbywa. To kobieta w związku jest od tego wiercenia dziury w brzuchu. Chodźmy, jest w amfiteatrze, kabareton. Wiem, że nie lubisz, ale będzie fajnie, nie możesz co tydzień pić. Bardzo wam dziękuję. Super. I w ogóle to jest niesamowite, jak, jak dla was ważne jest poczucie humoru. Dla was kobiet, ważniejsze niż dla nas. Każda z was, jakby ją zapytać o takiego idealnego faceta, o jego cechy, to powiecie, na, na bank wspomnicie, że prawda, mu, musi umieć mnie rozśmieszyć, musi mieć poczucie humoru, musi mieć to, to, to jest super. Nie zmieniajcie tego. Słuchajcie, bo to ratuje wszystkich brzydkich facetów. Tak, nie musisz być ładny, wystarczy, że masz poczucie humoru, to cię tam któraś przygarnie, oko zmruży, do domu weźmie. Super. Naprawdę, znaczy, ja wiem, że wam zależy na urodzie, ale raczej na własnej, prawda? Dziewczyny, chcecie, żeby para, którą tworzycie, to była taka ładna para, ale wy się w ogóle nie obrazicie, jak większość urody będzie po waszej stronie, prawda? No ale słuchajcie, no zresztą rozejrzyjcie się tu po amfiteatrze. Większość par dobrała się właśnie takim kluczem. Ona ładna, a on z dużym poczuciem humoru. <laughs> Słuchajcie, w ogóle fajny temat dzisiejszego kabaretonu, e, prawda, motyw przewodni, budowa. Ja tak sobie pomyślałem, kurde, budowa ważna rzecz, ale remont również, prawda? Kto przechodził remont w domu, ten wie, jak to jest, jak to jest ważne, ważne wydarzenie w życiu każdej rodziny, prawda? I słuchajcie, tak jak w telefonach teraz mamy takie playlisty e, do snu, do biegania, do relaksu. Dlaczego nie ma playlisty do remontu, słuchajcie? Nie ma czegoś takiego. I normalnie na tej playliście utwory byłyby tak ustawione, jak przebiega remont. Jest ta pierwsza taka euforia, stoisz z żoną w kuchni, już wiesz, jak to będzie inaczej wyglądało. Potem jest bieganie po sklepach, po tych wszystkich... Prawda? I wtedy piosenka na play, pierwsza na playliście. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Potem oczywiście, jak to przy każdym remoncie, coś jest nie tak, prawda? Jakieś fugi nierówno, wtedy Cugowski. Znowu w życiu mi nie wyszło. Uciec pragnę wielki sen. Przepraszam, ale pan to chyba skończy. Oj, późno, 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 późno. Pan coś pił? Potem facet sobie idzie, to w tobie, u ciebie się coś zaczyna walić w domu, wtedy podsiadło. Ściany się burzą, szyby pękają na nas. Próbujesz się dodzwonić do tego podwykonawcy, prawda, nie, nie chce odbierać, a jak przyjdzie, to mówi, że on już musi iść, bo on ma jeszcze drugą budowę. Wtedy Hanna Banaszak. Nie, nie możesz teraz odejść. Cała płonę, płonę, płonę.
Prawda, ale sobie jednak idzie. Więc zaczynasz do niego dzwonić, on nie odbiera, no to wtedy Adele. Hello, it's me. Hello from the other side. Dobry pomysł, prawda? Ale słuchajcie, ilekroć jestem na tej scenie, powiem wam, czujecie to? Czujecie Edytę Górniak jeszcze? Jezu, ja tu zawsze jestem. Jak ja bym chciał kiedyś z nią na przykład w duecie, Dumkę na dwa serca, ja, ja za Mietka Szcześniaka, chętnie. Kurczę, wiecie, miałem ostatnio taki szalony pomysł. Gdyby Dumka na dwa serca była o czymś innym. Znaczy ja nie wiem, szczerze mówiąc, o czym była ona, ta pierwsza wersja, takie kurhany spopielałe, niewiele zrozumiałem, ale gdyby była, słuchajcie, o wypełnianiu pitu. Równie ważny dla nas wszystkich temat, prawda, co remont. Słuchajcie, chcę wykonać teraz to a cappella z waszą pomocą, paszczowo, Dumkę na dwa serca o wypełnianiu pitu. Dobra, pomóżcie mi.
Du, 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 sz, du, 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 sz, du, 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 sz. Jak wypełnić te tabelki? Ulgi małe, przychód wielki.
Dobrze, bardzo dobrze.
Dziękuję. Przychód. Snu już nie mam, pit wypełniam, niech odczepią się.
Mój miły,
Co mam zrobić? Kogo spytać?
może spytaj Brada Pitta. Brada Pitta, a w tabelki wpisuj mało, to odczepią się. Super. I jeszcze ta finałowa scena, kiedy nie ma już muzyki. Edyta z Mieczysławem trzymają się za ręce.
My nad pitem,
Nie, bez, bez sił, już bez sił. Dziękuję. No to panie, to mów pan, że bez sił. No ja tu z żoną jakby siedzimy, telewizja to kamerujemy tutaj. Zresztą po tyle były bilety, że pan sobie to sam sił powinien. Przepraszam. Przepraszam. Samokrytyka, dobra.
my nad pitem.
money.
Chce skarbówka.
Kasy za nic.
Dzięki. Jak wypełnić
Szczerze nie wiem.
P I T trzydzieści siedem?
No kurde. Genialne, naprawdę, świetny duet. Słuchajcie, ale ja nie wiem, czy wy wiecie, i zwracam się też do widzów przed telewizorami, że jutro tu będzie genialny koncert pod tytułem Jedziemy na wakacje. Wiecie, kto tu będzie? Shaggy. mister Lova, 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 Lova. Mm. Ace of Base. All that she wants is another baby, she's gone tomorrow. I słuchajcie, ja jestem takim wielkim fanem tych dwóch artystów, a mnie nikt nie zaprosił. Naprawdę, a ja bym się tak sprawdził, ale nikt nie dzwoni, wiecie, a mi się tak marzy, żeby tak, wiecie, tak wystąpić, że tancerze, wiecie, coś śpiewam, jakąś piosenkę, jedziemy na wakacje, wakacyjny klimat, przecież to byłoby super, nie, co? E, tancerze, ale że ja mam teraz śpiewać? Ale nie, to są sami chłopy, co my jesteśmy just five? Jakby jeszcze, słuchajcie, jakby jeszcze dziewczyny były. Jakby były dziewczyny, to ja bym nie... Co? E, nie, że ja będę śpiewał... Nie, no, no sam nie wiem, no dobra. No dobra, jedziemy z tym! Oh, yeah, oh! Dziękuję moim kumplom, Kaniowi Westowi i Grzejowi Zijowi za zrobienie dla mnie tego podkładu. Jedziemy z tym! Oh, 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 oh! Wakacje, jedziemy na wakacje, gdzieś mam Egipt i Chorwację, Polska większe ma atrakcje. Wakacje, jedziemy na wakacje, gdzieś mam Egipt i Chorwację, Polska większe ma atrakcje. Na początku pakowania dwa tygodnie, bo ma być wygodnie. Sprzęty, ciuchy, jakieś gry, balsamy, żele, kremy, dmuchane pontony trzy. Oczywiście potrzebne jest wszystko. Pokłóciłem się z moją żoną terrorystką, a ja podobno jestem sadystą. Sąsiedzi mieli niezłe widowisko. Krzyki i łzy. Rozwodziliśmy się razy trzy, a przed wyjazdem ostatniego dnia okazało się, że nie mamy z kim zostawić psa. Trochę się we mnie gotuje, ale urlopu nie zmarnuję. Ja go sobie nie zepsuję. Z powodu psa? Sześć walizek, pięć toreb, reklamówki, rodzina, pies i ja. Gdy ostatni bagaż już domknięto, jak to zmieścić w Cinquecento? Wakacje, jedziemy na wakacje, gdzieś mam Egipt i Chorwację, Polska większe ma atrakcje. Wakacje, jedziemy na wakacje, gdzieś mam Egipt i Chorwację, Polska większe ma atrakcje.
A więc ja, pies i rodzina zapakowani jak metro w Chinach. Chcę jechać, odpalam, cisnę gaz, a Cinquecento mi zgasł. I wtedy sobie moja żona przypomniała,
Że jak jeździła, to jej taka czerwona lampka migała.
werdykt mechanika nie pomaga w biedzie.
To auto dalej nie pojedzie.
Jestem tak wkurzony, że teść ratuje mnie przed uduszeniem żony. Mojej żony tata pożycza nam Wreszcie ruszamy, jakoś jest.
Punto Fiata!
Ja, żona, dzieci, pies, w punto w upale upakowani jak śledzie, powoli te pięćset kilometrów jakoś się jedzie. Poza tym traktor, furmanka, kombajn znów, rolnik pędzi szosą stada krów. Gaz, hamulec, hamulec, gaz, jak na łódce auto szarpie nas. I tu się taka ciekawostka pojawia, pies na mnie puścił pawia.
Wakacje, jedziemy na wakacje, gdzieś mam Egipt i Chorwację, Polska większe ma atrakcje. Wakacje, jedziemy na wakacje, gdzieś mam Egipt i Chorwację, Polska większe ma atrakcje.
A więc ja, pies i rodzina śmierdzi w tym punto jak w metrze w Chinach. Jakbyśmy wieźli zepsute owoce. Żona próbuje mnie wytrzeć kocem. Robię przewiewałcze, dodając gazu i policja łapie mnie od razu.
A co to za zapach od pana czuję?
Panie władzo, nie piłem, szczerze melduję.
Nie, nie, to taki zapach bardziej od psa.
Żona w punto niezły ubaw ma. Pochyla się mundurowy z chytrymi oczami.
Zapraszam do radiowozu z dokumentami.
Radzi żona. Z żoną dyskusja wiadomo skończona. Podchodzę do niego, w ręku mam banknotów zwitek. On się zmarszczył, wręczył mi kwitek. Wracam do punto, kończy się zabawa. Za próbę przekupstwa czeka mnie rozprawa.
Wakacje, jedziemy na wakacje, gdzieś mam Egipt i Chorwację, Polska większe ma atrakcje. Wakacje, jedziemy na wakacje, gdzieś mam Egipt i Chorwację, Polska większe ma atrakcje.
A jak wreszcie przyjechaliśmy nad morze, po prostu klasyk, inaczej być może, haftowana prze jego mać, skończył się upał, zaczęło lać. Słońca brak, więc degustuję trunków różny smak. Na parkiecie podryguje kto młody, no okrągło, smażone ryby, gofry, lody. Jeszcze ten śpiewający sąsiad za ściany, drze non stop mordy jak porąbany. Łyknąłem sobie na odwagę, idę mu zwrócić uwagę, ode mnie wyciągnął co? Ciupagę, spokojnie, góralski bimber taką nazwę miał. Słusznie, bo nam w głowy nieźle dał. Jędrek przeżył, bo to wiadomo, góral z Poronina. A mnie szkoda gadać, trzy dni później na wydmach znalazła rodzina. Wreszcie się jeden dzień upału zdarzył. Bitwa pod Grunwaldem o miejsce na plaży. Lato, lato i polecie. Wracamy pociągiem, punto na lawecie.
Wakacje, jedziemy na wakacje, gdzieś mam Egipt i Chorwację, Polska większe ma atrakcje.
Yeah.